Krajobraz zmienił się nie do poznania.
Wczoraj tutaj trochę nieoczekiwanie znalazłem miejsce.
Tutaj ta pustynia jest no niezwykle piękna.
No i uczyliśmy się arabskiego.
Ależ pięknie jest. Po prostu pięknie.
Tutaj mój kolega już chodzi.
Uciekłem troszeczkę w bok i wędrowałem takimi zakosami. Te przestrzenie tutaj to trzeba po prostu poczuć. No a stamtąd powędruję już do wioski Ram. Widoki dalej są piękne. Naprawdę już jest krytyczny poziom <laughs> zasilania. Otwieram się na to, co przede mną. Przede mną długa prosta.
Dzień dobry. Witam <laughs> kolejny dzień. W nocy już było trochę chłodniej tutaj, ale spało mi się bardzo dobrze z wyjątkiem początku, bo komary tradycyjnie mnie tutaj nawiedziły i trochę mniej uprzykrzały życie, ale później zrobiło się chłodniej, zaczęło troszeczkę tutaj wiać. No i udało się ich pozbyć i zasnąłem mocno, także już jest nowy dzień. Moi gospodarze już tam się kręcą, słychać ich, już przygotowują osiołka i stado do wyjścia gdzieś na pastwisko, <laughs> nie wiem gdzie, bo tutaj naprawdę już tutaj no nic nie rośnie, nic. Jeszcze tam w tych dolinach, gdzie w korytach tych wyschniętych rzek jakaś roślinność była, to tutaj naprawdę nie wiem, co te kozy będą jadły. No a co do posiłku, to ja zaraz się zbieram i właśnie idę na śniadanie. No i powędruję dalej do miasta Nabatejczyków, a później do sklepu. Mam ochotę na Mirindę. <laughs> Nie wiem dlaczego, <laughs> ale po prostu mam taką dziką ochotę, żeby się tego napić, że nawet sobie nie wyobrażasz. No tak w podróży czasem jest, że takie pragnienia się pojawiają, nie wiadomo jakie, ale trzeba je zaspokoić. No a teraz zbieram się, żeby rozpocząć ten dzień dobrze.
Cudownie się dzisiaj wędrowało. Krajobraz zmienił się no nie do poznania. Jest naprawdę cudownie. Te przestrzenie tutaj, to trzeba po prostu poczuć. A teraz jestem przed miejscem mojego noclegu. Mniej więcej tutaj gdzieś będę nocował. Jest tutaj jakiś łuk skalny, więc odpocznę tutaj, a jutro powędruję dalej. Oj, jest naprawdę pięknie przede mną. Teraz świeci mi w oczy już chylące się ku zachodowi słońce. Ależ pięknie jest. Po prostu pięknie. Dzięki za kolejny cudowny, udany dzień. Dobranoc.
Witam serdecznie w kolejnym dniu wędrówki. Wczoraj tutaj trochę nieoczekiwanie znalazłem miejsce <laughs> naprzeciwko łuku skalnego. Jest namiot z jakimiś takimi pamiątkami i chłopaki, które tutaj sprzedają, stwierdzili, że bez sensu, żebym spał w namiocie <clears throat> i zaprosili mnie tutaj. Dali mi koc, poduszkę, więc nie musiałem rozkładać namiotu. No i spędziłem z nimi fantastyczny czas. Wczoraj jedliśmy tutaj kolację, piliśmy dużo, dużo <laughs> herbaty i No i uczyliśmy się arabskiego. Teraz już wstajemy. Tutaj mój kolega już chodzi, przygotowuje się na wizyty turystów. No a ja też się ogarniam. Za momencik trzeba się spakować i pomalutku iść dalej w kierunku Wadi Rum.
Thank you. Bye bye.
Bye. Ma salama.
مع السلامة.
Oj, pięknie się wędruje, naprawdę. Tutaj ta pustynia jest no, niezwykle piękna. Jestem ja i cisza, to znaczy chciałbym tak powiedzieć, <laughs> ale nie mogę tego zrobić, bo co dosłownie 5-10 minut przejeżdża tutaj samochód z turystami, więc o tym, żeby być tutaj samemu, nie ma mowy nawet, więc żeby troszeczkę uniknąć tej masowej turystyki, uciekłem troszeczkę w bok i wędrowałem takimi zakosami poza drogami i było fajnie. Tam byłem naprawdę sam i mogłem się delektować wędrówką. A idzie się całkiem dobrze, bo ten piach bardzo często jest taki zbity, twardy. Niekiedy tylko nogi się zapadają, wtedy idzie się trochę trudniej. No a teraz idę już taką, nie wiem jak nazwać tą drogę, szutrowa, piaszczysta, taka kamienista trochę. Idę w kierunku miejscowości Shakriya. Tam będzie sklep, będę chyba mógł, mam nadzieję, naładować trochę baterię, bo mi się zasilanie kończy i w kamerze, i w telefonach. Powerbank też ledwo zipie. No a stamtąd powędruję już do wioski Ram, więc taki jest plan na dzisiaj, ale oczywiście plan jest taki elastyczny. <laughs> Jeśli coś po drodze się wydarzy innego, no to się wydarzy. Otwieram się na to, co przede mną.
Jestem przed wioską Wadi Ram. Minąłem już tak zwany Visitor Center, a droga, szlak od miejscowości Szekita prowadzi cały czas asfaltem, więc jest tak średnio, chociaż widoki dalej są piękne. No ale asfalt to asfalt, no to już jest taki inny szlak, ale za to natłukłem sporo kilometrów, już jestem na około 30 kilometrze dzisiaj. Do wioski mam jeszcze, nie wiem, ze 2-3 kilometry, a później muszę odnaleźć nocleg, który zarezerwowałem przez Booking. Ciekawa sprawa, bo chcę tu zostać 2 dni, żeby się poszwętać po pustyni, poza szlakiem. I na Bookingu <laughs> znalazłem oferty takie po 2 dinary za dzień. No i mam w efekcie zabukowany nocleg <laughs> za 14 zł za 3 noce. Śmiesznie. Zobaczymy, gdzie jest haczyk. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie jakichś takich sytuacji nieciekawych. No, zobaczymy. Muszę się <clears throat> doprowadzić do ładu, do porządku dzisiaj. Naładować wszystkie baterie, bo naprawdę już jest krytyczny poziom <laughs> zasilania. No i jutro i pojutrze, mam nadzieję, będę mógł kolejny raz odkrywać piękno Wadi Ram. No a teraz przede mną długa prosta. O, to jestem już w obozie. Doszedłem do Wadi Ram. Tam czekał na mnie już kierowca, który przywiózł mnie tutaj do kampu. Nie ma tutaj co prawda internetu,
A miał być, ale nieważne. Internet nie jest mi do życia niezbędny. Ważne, że cena faktycznie taka jak na booking.com, czyli 14 zł za 3 noce. Co prawda dokupiłem sobie kolację i było warto, bo wyżerka była naprawdę fantastyczna. Jedzenie było bardzo dobre i bardzo dużo, więc przydało mi się troszeczkę odbudować zapasy kalorii, <laughs> bo ostatnio dużo straciłem jakby siły i energii, więc czas, żeby to uzupełnić. Na jutro powędruję tutaj sobie na jakąś taką krótszą wędrówkę po pustyni, wezmę plecaczek lekki i będę zachwycał się tymi miejscami, pofilmuję troszkę, także przede mną kolejny cudowny dzień, a tymczasem dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Dopiero teraz czuję się, że jestem na pustyni. Pięknie jest tutaj pobyć, posiedzieć, powędrować, poczuć tą energię, te przestrzenie. No i tak jak te krzewy, które mimo braku wody są w stanie tutaj przetrwać, tak i ja jestem.
Przede mną Akaba i Morze Czerwone.
Zobaczyłem w oddali wieś.
Zejść naprawdę niemożliwie trudną drogą, ślizgając się na żwirze. Moje buty już kompletnie nie trzymały.
Po prostu szedłem, szedłem, pustynia mnie wciągała. Rodzina, która tam mieszkała, zaprosiła mnie do siebie na nocleg. Nawet dostałem propozycję pracy. <laughs>
No a szlak do samego końca nie odpuszczał i dzisiaj znowu pokazał pazur.
To była cudowna podróż i spełnienie ogromnego marzenia.